Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Chrupiątku. <laughs> Dawno tej serii nie było. Ja przychodzę dzisiaj do was z Lorencem Peppies o smaku żeberek w limitowanej edycji. Zobaczymy, jak szybko znikną z rynku. Żeberkowe prażynki mieliśmy w jednym z pierwszych odcinków dziesięć lat temu na, na kanale i ja nadal pamiętam, że one były bardzo gorzkie i smakowały jak smar. Te chrupki smakują jak pozostała po tym kotlecie panierka przypalona na tym oleju, co go mieliście na patelni. Ja te kupiłem w Lidlu, kosztowały sześć pięćdziesiąt dziewięć i mają sto gramów. Wyglądają, jakby miało o wiele więcej. Opakowanie jest całkiem zgrabne, podoba mi się ta kolorystyka pomarańczowo-czarna. A wy powiedzcie mi w komentarzach, jakie były ostatnie chrupki, które wy jedliście, bo ja dawno żadnych nie recenzowałem. Nie wiem, co jest obecnie modne. Chociaż w sumie jadłem czekalakę i to był ostatni chrupiątek bodajże. Podoba wam się ten film? Smacznego. Przyszło mi do głowy bardzo głupie porównanie. One są, smakują, uwaga, tym razem nie powiem, że smakują jak coś, co pachnie jak coś. Tym razem powiem, że smakują okrągle. Smakują, jakby były okrągłe. <laughs> Nie, nie pytajcie mnie, o co chodzi, ale jeżeli ktoś z was zna Kiki Boba, to będzie wiedział, tylko że właśnie jest to przełożenie na organoleptyczne wrażenie. I może po części bierze się to z tego, że no było, nie było, one są trochę okrągłe, ekstrudowane czy coś tam, nie? Na pewno nie są gorzkie jak te z odcinka sprzed dziesięciu laty. Lorenz się chyba poprawił. Są dobre, szybko znikną, łapię się na tym, że jem jeden za drugim. Jeżeli słowo kiki kojarzy wam się z kanciastymi kształtami, a słowo boba z okrągłymi, to właśnie dla mnie smak słodki kojarzy się z okrągłym. I ta słodycz na tych chrupkach to jest ewidentnie ta żeberkowa glazura. Powiedzcie mi w komentarzach, czy dobrze kojarzę, że jakiś czas temu aromat wędzarniczy zniknął już ze składów takich chrupków. Może sobie zmyślam teraz, ale wydaje mi się, że coś takiego kiedyś było, czego właśnie w tych chrupkach obecnie nie ma. Może to i lepiej, bo być może bez tego aromatu wędzarniczego nie są gorzkie. Mamy tutaj mięso wieprzowe w proszku, więc jest dobrze. Pomidor w proszku, rozmaryn, biały pieprz, chili, więc jest tu więcej, niż by się wydawało, a smakują po prostu słodko mięśnie. Nie mylić with these guns. These... Tak dawno nie jadłem prażynek, że zapomniałem, że ten kształt jest dosyć uporczywy. To by chyba było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. One są bardzo spoko, myślę, że chrupkowe osiem na dziesięć. Dajcie mi znać, czy podoba wam się takie tło. Zapraszam was do innych filmów na kanale. I jak mówi sam Lorenz, Peppies to klasyk na rynku. Ja się z wami żegnam. Na razie.